Łapa. Druga. Całus.
Merdające z radości psie ogony, puszki zapełniające się datkami, mruczące z zadowolenia kociaki i mnóstwo miłości. Tak wyglądały walentynki w mysłowickim schronisku dla bezdomnych zwierząt.
Dzisiaj spędzamy czas z naszymi zwierzakami, żeby pokazać im troszeczkę serducha, wyprowadzić na spacerki. Też y, wczoraj niestety w walentynki trafił do nas, y, sam dzień wskazywał, nazwaliśmy go Walenty, piesek w stanie bardzo tragicznym, na, którym, na którego będziemy potrzebować troszeczkę pomocy państwa i stąd też y, wszystkie datki, które zgromadzimy dzisiaj, będą przeznaczone na leczenie naszego Walentego.
Schronisko przy ulicy Sosnowieckiej wykorzystuje każdą okazję, by zaprosić do siebie mieszkańców i pokazać im swoich podopiecznych. Podczas takiej wizyty można poobserwować, jak ogromną pracę wkładają pracownicy przytuliska w pomoc zwierzakom i samemu się w nią włączyć. Tradycją jest już schroniskowy bazarek oraz poczęstunek przygotowany przez wolontariuszy i nie tylko, z którego dochód w całości przeznaczany jest na potrzeby instytucji. Z okazji walentynek goście schroniska mogli kupić także kawałek tortu ufundowanego przez Urząd Miasta.
Namawiamy ich do tego, aby zostawiali tutaj pieniążki, darowizny, żeby zostawiali tutaj opał, bo opał też jest potrzebny o tej porze roku, środki czystości, a co najważniejsze, żeby zostawili tutaj cząstkę swojej miłości dla tych zwierząt, poszli z nimi na spacer, pogłaskali, przytulili.
Każdy dzień otwarty przyciąga tłumy mieszkańców, nie tylko Mysłowic, którzy chcą zabrać na spacer psiaka i pobawić się z mieszkańcami kociarni. Nie inaczej było tym razem.
Mamy w domu zwierzaka, y, mamy psa i chomika. Chomik jest uratowany. Y, Kochamy zwierzaki, lubimy pomagać.
Jeśli jednak wizyta od czasu do czasu to dla Was za mało, pamiętajcie, że nie trzeba wiele, by zostać wolontariuszem w schronisku. Wystarczy wielkie serce, które trzeba umieć okazać tym często bardzo skrzywdzonym przez ludzi zwierzętom.
Bo kochamy zwierzątka, pieski, kotki i chcieliśmy tak spożytkować wolny czas.
No bo po prostu bardzo lubimy psy i są, jest tu dużo fajnych piesków, więc zachęcam wszystkich do bycia wolontariuszami w schronisku.
Dzień otwarty był także idealną okazją, by dowiedzieć się wszystkiego o adopcji czy wolontariacie. Kolejne takie spotkanie już na wiosnę.